Cześć, z tej strony Tomek i witam Was na kanale Parking Polska, a dziś na parkingu znalazłem tego oto Lublina, a właściwie to Daewoo Lublin 3, czyli wersja, która została wdrożona do produkcji po 1999 roku. Jak widzicie, ten egzemplarz już swoje najlepsze czasy ma za sobą. Wrasta sobie od kilku miesięcy w tym miejscu i jak widać tu i tam rdza robi swoją robotę. Historia tego polskiego auta dostawczego sięga jeszcze lat 70., a nawet 60. Zaczęto wtedy tworzyć pierwsze prototypy, które bazowały na popularnym wtedy samochodzie dostawczym Żuk. Tak oto powstał Żuka 30, który, musicie przyznać, wygląda bardzo podobnie do Lublina. W tamtym czasie projekt niestety porzucono, ponieważ próbowano pozyskać licencję na zachodni pojazd, co oczywiście się nie udało. Z tego powodu po jakimś czasie powrócono do rozwoju własnej konstrukcji i tak z początkiem lat 80. powstał prototyp Lublin 25, już w pełni nowocześnie wyglądający samochód dostawczy. Seryjna produkcja Lublina rozpoczęła się dopiero w 1993. To, co odróżniało produkcyjną wersję od prototypu, to przesuwane boczne drzwi. Jak na Polskę, po okresie transformacji był to całkiem nowoczesny samochód. Jednak wiele osób uważa, że spóźniony przynajmniej o dekadę. Przykładowo, gdy Lublin wyglądał tak, to zachodnie samochody na początku lat 90. wyglądały już tak i tak. Od 1997 roku rozpoczęto produkcję zmodyfikowanej wersji Lublina 2 już pod marką Daewoo. Wprowadzono wiele modernizacji, m.in. nową skrzynię biegów, wspomaganie kierownicy, nową deskę rozdzielczą, notabene wzorowaną na Polonezie Plusie. Ciekawostką jest też fakt, że od 1996 do 2001 roku montaż Lublinów odbywał się również w Rumunii. I tak dochodzimy do 1999, wprowadzono więc kolejną modernizację, czyli widocznego tutaj na ujęciach Lublina 3, w którym też wydaje mi się jest nadal sporo elementów z Poloneza Plusa. Niewielkie zmiany w nadwoziu, nowy pas przedni i zachodzące na bok lampy kierunkowskazów, nowa skrzynia biegów firmy Kia, niby poprawiono zabezpieczenie antykorozyjne, ale skuteczność tych działań możecie ocenić sami. Z drugiej strony samochód ma ponad 25 lat. Jeśli chodzi o silnik, to niby z boku jest to oznaczenie 2,9T, ale w rzeczywistości jest tutaj motor diesel o pojemności 2,4 litra lub 2,5 litra. Podobno ten ostatni silnik był w stanie rozpędzić Lublina nawet do 140 km na godzinę. To jednak nie było ostateczne wcielenie tego auta. Po 2001 roku, po upadku fabryki, produkcję przejęła fabryka silników Andoria w Andrychowie i dokonano kolejnej modernizacji do modelu Lublina 3MI. Następnie powstał Pasagon oraz Honker Van i w końcu w 2013 roku cały projekt zakończył się ostateczną upadłością.
Dajcie mi znać, co sądzicie o polskich samochodach dostawczych. Czy taki Lublin mógł być sukcesem międzynarodowym? No generalnie trochę był, ale jak to w Polsce bywa. Napiszcie mi również, czy ktoś z Was używał takiego samochodu, na przykład w biznesie i jak on się sprawował. Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten krótki filmik Wam się podobał i do zobaczenia.